Cześć, witajcie na kanale Jest Taktycznie, witam Was w kolejnym odcinku poświęcony grze planszowej Moskwa tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden. Mamy dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Niemcy krok za krokiem próbują zbliżyć się do Moskwy, ale do sukcesu jeszcze im bardzo, bardzo dużo brakuje. Yy, mamy pogodę pogorszoną, co dodatkowo utrudnia sprawę, ale zanim ruszymy dalej z tematem, chciałem jak zwykle podziękować bardzo serdecznie za pyszne kawki, które dostałem. Bardzo jestem Wam wdzięczny. Każda taka kawka, chociaż to parę złotych i dla Was pewnie niewiele, dla mnie bardzo, bardzo dużo znaczy. To oznacza, że po prostu doceniacie, doceniacie moją pracę, doceniacie poświęcony, yy, mój czas i to, co robię i dla siebie, bo bardzo lubię nagrywać, bardzo lubię grać w ten sposób, i dla Was, bo cieszę się, że ma ta seria wielu, yy, stałych odbiorców. No a przede wszystkim dziękuję Wam za te bardzo, ale to bardzo klimatyczne komentarze narracyjne, które są fantastyczne i zaczęły się wcześniej, zanim jeszcze ogni-, ogłosiłem, e, temat konkursu. Mm, konkurs cały czas, e, jest aktualny, obowiązuje i na pewno na koniec tej rozgrywki, e, rozdam pewne nagrody. Już wiem, że na pewno będzie nagroda specjalna. E, nie wiem, czy ta osoba, która otrzyma tą nagrodę, już na pewno domyśla się, znaczy nic nie można mówić na pewno, bo jeszcze sporo tur zostało do końca, natomiast no, komentarze narracyjne tego zawodnika są po prostu rewelacyjne i zobaczymy, może uda się coś, coś z nimi zrobić, coś by trzeba było jakoś to zagospodarować. Jeszcze nie wiem jak, ale coś wymyślę. Dobra, lecimy dalej z tematem. Mamy pogodę pogorszoną. Rzucamy sobie teraz, czy, y, natura jakoś się tutaj odezwie, czy coś, czy coś tutaj się zmieni. dwa siedem pogoda dobra, osiem dziesięć pozostaje pogorszona, a jedenaście dwanaście rozpoczynają się let-, ten już jesienno-zimowe, e, ś-, ulewy, śnieg z deszczem, w ogóle masakra i spowoduje, że armia utknie. Praktycznie walka będzie się rozgrywała tylko i wyłącznie na drogach, tudzież ewentualnie jeden heks od drogi, bo dalej zaopatrzenie po prostu już nie dojedzie. dwa siedem dobra, osiem dziesięć pogorszona, jedenaście dwanaście zła. dziewięć dziewięć zostaje pogoda pogorszona, czyli Niemcy dalej mają kłopot, ale jeszcze nie ma dramatu. No i zobaczymy, no w tej kolejce, w tej, w tej turze na pewno sporo się będzie działo, będzie na pewno potężne starcie, e, o klin, będzie walka naszych tutaj herosów, e, Straszaka i Matiasa, Walukiewicz tutaj już w klinie praktycznie, już tam mm, łupie bolszewika w piętę. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Poza nagraniem ruchy, obliczanie współczynników, przygotowywanie bitew i łączymy się na bitwy. Ok, mamy wszystko poplanowane. Znowu będą dymy, znowu będą potężne walki między naszymi tutaj asami pancernymi i nie tylko. Natomiast jedna będzie taka malutka popraweczka, jeżeli chodzi o formę prowadzenia walk, to znaczy rzuty na poprawienie współczynnika, czy to w ataku, czy w obronie, które odnoszą się właśnie do naszych postaci, do naszych bohaterów tutaj tej rozgrywki. Będę rozgrywał, będę rzucał tutaj na bieżąco, żeby było troszeczkę więcej emocji pod tym względem, czy geniusz taktyczny naszych postaci zadziała, czy nie zadziała, czy postać wymyśli coś szczególnego, jeżeli chodzi o walkę. Będzie to też służyło, będzie też fajnie do ewentualnego wykorzystania w komentarzach narracyjnych. Ok, dwieście dziewięćdziesiąta druga Dywizja Piechoty atakuje tutaj sowieckie siły w Apriewce przy wsparciu trzeciej Dywizji Zmotoryzowanej. Atak na jeden do jednego, nie dało się tutaj wykombinować niczego więcej. Mamy pięć na jeden do jednego, pięć na jeden do jednego. To jest B jeden i straty dla obrońcy i dla atakującego. Różnica jest pięć, więc atakujący ponosi jeden poziom sprawności bojowej strat. Zaznaczymy to sobie od razu, jako że przy każdych dwóch utraconych poziomach sprawności bojowej Niemcy otrzymują uzupełnienia. I tak, yy, musimy tutaj ponieść stratę, więc pięćset dziewiąty pułk ponosi stratę na tyle, że musi, że obniża mu się poziom sprawności bojowej. Yy, I obrońca musi się wycofać jeden heks, jest w stanie to zrobić, więc bez problemu. Nie, nie jest w stanie tego zrobić. Ha, tutaj siedzą niemiaszki i gryzą w piętę. Więc musi ponieść jeden poziom sprawności bojowej straty. Ale na pozycjach zostanie. Na pozycjach zostanie. Zniszczone zostaną czołgi. No właśnie, czy on chce zostać na tych pozycjach? Bo sto trzydziesta dywizja, sto trzynasta dywizja jest dosyć silna. Nie, zrobimy tak. Wycofanie się tutaj przez strefę kontroli przeciwnika, więc ponosimy poziom, jeden poziom sprawności bojowej straty i obniżamy te czołgi, niszczymy te czołgi. Sowieci wycofają się tutaj, są w lesie. Przy tej pogodzie las daje minus dwa przesunięcie, dwie kolumny w lewo. I niemiaszki mogą zrobić Advance After Combat i sobie jak najbardziej zrobią i miejscowość jest zajęta przez dwieście dziewięćdziesiątą drugą Dywizję Piechoty, ale ze stratami. Każda strata Niemców boli. Boli, bo oni już za bardzo tutaj, znaczy no trochę dostaną uzupełnień, ale no krwawią. Niemcy krwawią i Niemca trzeba krwawić, jeżeli chce się wygrać. Jak widzicie, jeżeli troszeczkę tylko zmodyfikuje się zasady, jeżeli wprowadzi się tutaj trochę elementów dodatkowych, to już niemiaszką nie jest tak łatwo atakować. Tak jak właśnie spotykałem się z waszymi opiniami, że tutaj no Niemiec ma za łatwo, no już tutaj teraz nie ma. Po części jest to też spowodowane, że troszeczkę źle roz-, rozłożyłem środki ciężkości ataku, oś ataku źle zrobiłem, wyprowadziłem, no ale to To tylko zabawa. Kolejny atak na jeden do jednego. sto dziewięćdziesiąta siódma Dywizja Piechoty atakuje umocnionych Rosjan. sześć, osiem, przepraszam, osiem na jeden do jednego. To jest wymiana ognia pomiędzy dwoma stronami. Różnica cztery, czyli nikt nie ponosi strat, czyli firefight się zrobiło. Postrzelali się, ale nic tutaj z tego nie wyniknęło. I ostatni atak tutaj na e, wschód od Zwienigrodu. Siódma, siódma dywizja piechoty atakuje dwudziestą dziewiątą Brygadę Pancerną na T trzydzieści cztery. Mamy osiem na cztery do jednego i to jest B jeden ze stratami ewentualnymi dla obrońcy. Różnica jest trzy. Bardzo fajna jest ta tabelka. Bardzo mi się podoba. Nie ma strat i B jeden wycofują się Sowieci oczywiście mm, tu. I niemiaszki zrobią o, w ten sposób. Tu zostawimy sobie Franka, żeby nam ubezpieczał tą dziurkę tutaj. Żeby Sowietom nie przyszło do głowy tutaj jakieś rozwiązania. Zaznaczymy sobie oczywiście, że te jednostki się wycofywały i nie będą mogły się okopać. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten rejon. I za chwilę lecimy do Lucky Luke'a. Lucky Luke, jego wesoła kompania. Jak widzicie tutaj pododdziały pancerne zmotoryzowane, które ja w swojej całej głupocie rzuciłem w te lasy, będą atakowały dwieście pięćdziesiątą szóstą Dywizję Piechoty wchodzącą w skład trzydziestej pierwszej Armii, trzydziestego pierwszego Korpusu, przepraszam, dowodzeni przez marszałka Rokossowskiego, chociaż wtedy nie wiem, chyba jeszcze nie był marszałkiem. W czterdziestym pierwszym raczej na pewno nie był marszałkiem. Ok, atak na dwa do jednego, więc nie udało się tutaj jakoś mocno wyprowadzić współczynnika, pomimo tego, że mamy tutaj potężne zgrupowanie artylerii. Jak Wam już wspominałem wcześniej, heksy w tej grze są za małe co do żetonów. Rozumiem to, bo wiem, że gdyby miały być większe, to ta mapa byłaby o wiele większa i mogłoby być problem z rozłożeniem na stole. A to się liczy, że to można na każdym standardowym praktycznie stole rozłożyć. Tu się trzeba ratować, ja się ratuję tym, że wskazaniem, że te wszystkie jednostki znajdują się na tym heksie. Mam tutaj ten odnośnik, rozłożone mam tutaj. Bardziej też dla Was, żeby pokazać. Aha, właśnie, mamy tutaj dwa do jednego, ale Lucky Luke ma trzy gwiazdki, trzy gwiazdki talentu. W związku z tym, jeśli wyrzucimy jeden, dwa, trzy, to modyfikator wskoczy nam na trzy do jednego. Rzucamy, no i jak najbardziej wskakuje. Modyfikator już jest nie dwa do jednego, a genialne pomysły naszego dowódcy powodują, że jest współczynnik trzy do jednego. I teraz możemy wykonać atak. Atak na trzy do jednego. dziewięć z różnicą zero. dziewięć to jest B jeden. Obrońca musi się wycofać jeden heks.
I przytulamy się do marszałka Rokossowskiego, a cała ta wesoła komanda robi tak, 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 tak. Czyli Lucky Luke przedziera się przez lasy do swej ukochanej. Może kiedyś na przepustkę wróci. Dobra, mamy wykonany atak. Teraz atak tutaj na cztery do jednego. No i tutaj nasza druga postać. Wykonamy sobie rzut kostką Kosmala, który w tym momencie wpada tutaj w pułapkę. Być może potrzebna będzie ewakuacja. Zobaczymy. Yy, talent do dowodzenia dwie gwiazdki, czyli jeden dwa. Mamy współczynnik, obniżymy z cztery do jednego na trzy do jednego. Niestety nie udało się. siedem. siedem na cztery do jednego. B dwa i straty dla atakującego. Różnica trzy, czyli nie ponosi strat, a obrońca musi się wycofać dwa heksy. No i je przez jeden heks idzie w strefie kontroli przeciwnika, więc traci jeden poziom sprawności bojowej, ale drugi już, już tutaj yy, udało się wymknąć. Czyli pokiereszowany, ale jeszcze na szczęście yy, wyprowadza swoje wojsko z zagrożonych pozycji. No i tutaj zajmujemy sobie tak i sobie zostaniemy tutaj na tej drodze, nie będziemy się pchali w te lasy, bo to nie wiadomo, jak to będzie z pogodą. I S S Mani w sile dwóch pułków też zajmują tą pozycję. I to by było na tyle. Zbliżamy się, Niemcy zbliżają się do Istry, za chwilę tą Istrę zdobędą i wojska pancerne będą miały trzy opcje do wyboru: lewo, prawo, góra. Górą pójdzie piechota chyba, a tutaj spróbujemy wyprowadzić, wzmocnić prawe skrzydło natarcia, ponieważ no tutaj Sowieci mają skoncentrowane dosyć spore siły i to, co tutaj naciera, już powoli staje się niewystarczające. Już tutaj impet wy-, wyhamował i tędy się już nie przebijemy. A podejść pod Moskwę trzeba z trzech kierunków, a nie, a nie z jednego, bo podejście z jednego kierunku może być dla naszych, czy dla naszych, dla niemieckich wojsk zabójcze. Tu mamy maruderów w lesie, oni za chwilę zaczną wymierać z głodu, z przerażenia, ze zmęczenia, z zimna. Trzeba ich tylko izolować, będą mieli bardzo ciężko, żeby cokolwiek tutaj e, zrobić. Tyle e, u Lucky Luka, a teraz przenosimy się już na creme de la creme, czyli pojedynek Matiasa ze Straszakiem i e, atak Walukiewicza na Klin będzie się działo.
No i tak jak mówiłem, creme de la creme, walki o klin. Pierwszy atakuje Walukiewicz, który tutaj obchodzi miasto od północy, atakuje to zgrupowanie wojsk, yy, wojsk sowieckich. Zdolności przywódcze trzy gwiazdki, czyli jeden, dwa, trzy. Poprawimy współczynnik z cztery do jednego na pięć do jednego. Udało się, brawo ty. Atak na pięć do jednego. osiem przy pięć do jednego. B dwa i straty dla atakującego. Różnicę mamy cztery, czyli nie ponosi on strat. Natomiast Sowieci muszą się wycofać o dwa pola. No to robimy raz, dwa. I tu będzie raz. I dalej nie idziemy. Eee, chociaż mógłbym... Hmm, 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 hmm. Mamy sześć, tu mamy artylerii trochę, ale ona raz, dwa, trzy będzie poza zasięgiem. Jednostki będą poza zasięgiem i nie dostaną wsparcia artylerii, jeżeli je rozdzielę. Dobra, trzymamy się razem. Obchodzimy klin od północy i, i zobaczymy, co dalej będzie. Myślę, że jeden dzień, maksymalnie dwa i tu będzie posprzątane z wojsk sowieckich i, i otworzy nam się droga na Sołnecznogorsk, czy jak to się tam nazywa. Okej, trzydziesta piąta, elementy trzydziestej piątej dywizji, bo to atak nieśmiały, atak dwóch pułków na sto dwudziestą szóstą dywizję wchodzącą w skład szesnastego Korpusu dowodzonego dowodzonym przez Chomienka, no ale tutaj mamy Ruofa, wsparcie artylerii, więc udało się wy, wymaksować atak na jeden do jednego. Zobaczymy, co z tego będzie, czy uda się tutaj zrobić jakiś progres. jeden do jednego, jedenaście. Może być ciężko. Jest ciężko. A jeden i straty dla atakującego. Różnica jest jeden, więc atakujący i broniący ponoszą po jednym poziomie sprawności bojowej strat. Czyli Niemcy ponoszą jeden poziom sprawności bojowej. Sowieci, czyli bardzo krwawe walki o klin. Sowieci giną. Sowieci giną, ale zanim ulegli rozbiciu, Niemcy musieli się wycofać jeden heks. Więc tak naprawdę pozostaje to ziemią niczyją. Niemiaszków sobie odznaczymy, że się wycofywali. Eee, Okej.
Teraz tak, teraz mamy atak tutaj, atak na dwa do jednego z wykorzystaniem lotnictwa szturmowego. No zobaczcie, do jakiej sytuacji doszło, że w przypadku może wycofania się będą mogli się tu wycofać, chociaż będą już tutaj w strefie kontroli Walukiewicza, czyli bardzo dobra robota Walukiewicza. Zajmuje perymetr miasta od północy. Sowieci są w tym momencie już prawie tutaj uwięzieni. Co prawda jeden heks będą mogli wycofać się tutaj, ale już tutaj mają ciepło, naprawdę ciepło. Atak na dwa do jednego. pięć, dwa do jednego i pięć, B dwa. Idealny rezultat. B dwa i strata dla atakującego, różnica jest jeden, więc nie ponosi strat, a obrońca musi się wycofać dwa heksy. To bardzo dobra wiadomość. Bo to jest raz i to jest dwa i w strefę kontroli przeciwnika wpadają. Więc tak i tak będą musieli stracić punkt, więc zrobimy to. Nie, no nie ma innej wyj- innego wyjścia. Muszą tak zrobić. Raz, dwa. To schodzi. Piechota ginie, bo to był już, już mieli jedną stratę i to jest wycofanie się tutaj. Zaznaczamy ucieczkę. I to jest raz. I to jest dwa. Domykamy drzwi i Starczak teraz ma bardzo duży problem. Musi wytrwać, musi wytrwać tutaj, ale tu spotyka się ze swoim odwiecznym wrogiem, można by powiedzieć, używając terminologii marvelowskiej, ze swoim arcywrogiem, czyli Matthiasem Schwarzem. I tak, rzucamy najpierw za Matthiasa. Jego zdolności przywódcze jeden cztery, jedyneczka, czyli współczynnik skacze na trzy do jednego, ale Starszak też nie jest w ciemię bity. jeden trzy i współczynnik wróci na swoje miejsce i oczywiście, że wraca. Starcie tytanów w pełnej wymiarze. Rzucają do walki wszystko, co mają najlepsze. Atak na dwa do jednego. Czy pancerniacy Matthiasa przełamią? sześć. sześć na dwa do jednego. B jeden i straty dla obrońcy. Różnica jest jeden, nikt nie ponosi strat, ale obrońca musi się wycofać jeden heks. Wycofać się nie może, więc traci jeden poziom sprawności bojowej. Więc ta kawaleria ponosi straty, ale dzielnie walczą na posterunku, chociaż już są po prostu odcięci i coś trzeba będzie tutaj Coś trzeba będzie tutaj wymyśleć, czyli Matthias Schwarz niestrudzenie naciera, wywiera presję, niszczy, ale nie przełamał. Nie przełamał. Starszak dowodził sprytnie obroną, co prawda ponoszą straty, ale utrzymują pozycję. Klin już padł, już praktycznie jest zdobyty przez Niemców, w następnej turze będzie, będzie już niemiecki, no ale, ale dopiero w następnej turze. Dobra, idziemy dalej. Atak na y, najpierw tutaj na sześć do jednego. Tutaj y, biegnące na pomoc sowieckie oddziały zostały y, złapane przez szóstą dywizję pancerną i są rozstrzeliwane na drodze. Atak na sześć do jednego, dziewięć, B dwa i straty dla atakującego. Różnica jest jeden, więc nie ma strat, a obrońca musi się wycofać dwa heksy. Raz, dwa. Nie rzucałem na dezorganizację tam. Ciągle zapominam o tej dezorganizacji. Dobra. Yy, rzucimy sobie tutaj na dezorganizację, a tam już poza nagraniem po prostu sobie wrócę i, i rzucę. Na pewno przy Chomience ci, co się wycofywali, mają. Chociaż w sumie może tutaj nie ma. Tutaj przy Chomience osiem, była strata plus jeden, dziewięć, ale jednostka dowodzona, więc nie ma, nie ma dezorganizacji. A reszty nie pamiętam, trudno, upiekło się ruskim. Eee, ok, tu mamy ucieczkę, to sobie też zaznaczymy. Tu mamy ucieczkę. Dobra. Ostatni atak na dziewięć do jednego. Sowieckie wojska przy przeprawie odcięte. Siłę tych jednostek podzieliłem przez dwa. Tego nie ma w zasadach, ale uważam, że atak przez Moskiewskie Morze, gdzie są mosty zniszczone, są to, jest to atak na jakichś pontonach gdzieś zdobytych, ściągniętych, na jakichś tratwach, nie tratwach. Po prostu Niemcy tu nie mają jakichś wielkich środków przeprawowych, bo są już na limicie swoich, swojej logistyki, więc przy takiej przeprawie, przy zniszczonych mostach, tu nie może być współczynnika, że przesunięcie kolumny o jeden w lewo, czy o dwa w lewo. Tutaj musi być podzielona siła atakującego na dwa. Minima, minimum na dwa. Jak nie więcej, no ale tu zostajemy przy podzieleniu na dwa. Potężne wsparcie artylerii powoduje, że i tak udało się wyprowadzić współczynnik na dziewięć do jednego. I to jest osiem. osiem na dziewięć do jednego to jest B trzy ze stratami dla obrońcy i dla atakującego. Różnicę mamy jeden. Obrońca i atakujący nie ponoszą straty, no ale trzeba się wycofać trzy heksy, więc jednostka jest rozstrzelana, ginie, nie przeżyła tego ataku i jest niszczona.
A Niemcy zdobywają. Nie robią B trzy, bo po pierwsze jednostka jest zniszczona, po drugie przy takiej przeprawie to zajmują tylko heks, na którym była bitwa i tutaj się cały pościg kończy. Też nie ma tego w zasadach, ale to na logikę tutaj, tutaj bierzemy ten fakt na logikę i tu w ten sposób się tura Niemców kończy. Wszystkie jednostki niemieckie są w tym momencie w zaopatrzeniu. Musiałbym sprawdzić jeszcze Walukiewicza, bo on tutaj też na limicie idzie. Sprawdźmy sobie zaopatrzenie. Nie, bez problemu zaopatrzenie dochodzi, bo to już jest heks niemiecki, bo tędy szedł pościg. Tutaj nie jest heks niemiecki. Tu i tu jest, więc zaopatrzenie sobie idzie tak, tu ulicą tak. Przy pogorszonej pogodzie tutaj wchodzi za mm, trzy, bo jest jeden plus dwa za las, czyli trzy i tutaj za yy, cztery, pięć, czyli bez problemu Walukiewicz dostaje zaopatrzenie, także wszyscy są w zaopatrzeniu i problemów jako takich nie ma. Dobra, tu kończy się tura niemiecka, za chwilę niemie- sowieckie ruchy i ewentualne kontrataki i podsumowanie. Ok, tak wygląda sytuacja na zakończenie dwudziestego, dwudziestego listopada. Generalnie Sowieci odpuszczają. Wszystkie jednostki szybkie udają się szosą na Rogaczew i dalej później albo na północ, albo na wschód będą już próbowały przemieszczać się i bronić podejść do Moskwy. Tu już nie ma szans w tym momencie stworzyć jakiejkolwiek linii obrony. Towarzysz Starczak jest już osaczony, oblężony, ale samolot czeka, żeby zabrać w razie czego, bo tutaj jeszcze y, musi być takie małe Alamo sowieckie do ostatniej kropli krwi bronić podejścia do Klinu, wiązać jak największe ilości wojska w jak najdłuższym czasie i liczyć być może na pogodę. Także tutaj mamy sytuację jasną. Tutaj Lucky Luke przedziera się i próbuje zdobyć mm, skrzyżowanie. Kurczę, poleciało mi tutaj. Dobra. Skrzyżowanie, jaka to miejscowość? Miejscowość się nazywa Istra. Tak, skrzyżowanie, bardzo ważne skrzyżowanie w Istrze. No i tak jak mówiłem, tam e, sytuacja wygląda następująco, że Sowieci umacniają się na perymetrze tutaj na obronie, no i będą próbowali trzymać te podejścia jak najdłużej i czekać na ewentualne posiłki, które gdzieś tam powolutku, pomalutku. Ja nie wiem, że Sowieci tu nie mają pociągów. Przecież to można by było jakimś ruchem strategicznym, pociągami przetransportować. Niestety gra nie przewiduje takiej opcji. Nie wiem dlaczego i chyba nie wiem, czy nie trzeba będzie to jakoś zmienić, bo przerzucenie tych oddziałów z punktami ruchu, oddziałów, które wchodzą w Kirmi, w kirmy punktami ruchu cztery dla piechoty, no to jest po prostu, będą szli, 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 szli i gra się skończy. I nie dojdą. Ale to już temat na inne, inne opowiadanie. Także tak wygląda sytuacja. Spróbuję Wam teraz pokazać jakiś rzut. Może, bo mnie Matias zawsze prosi, żeby dawać szeroki rzut, no to ja tu spróbuję Wam pokazać. Tam jest Kalinin, który już jest, tak jak pamiętacie, opuszczony. Wojska sowieckie się przemieszczają transportem pseudokolejowym, tak to nazwijmy, wirtualnym, bo nie ma tego w zasadach. A chciałem, żeby tu ubarwić, żeby towarzysz Moskalenko powalczył jeszcze z tymi siłami, które tam były w tym klinie odcięte, żeby to w jakiś tam sposób jeszcze tu się zadziało. Także Niemcy cisną tutaj jedno, jedno podejście, drugie podejście przez lasy, trzecie podejście tutaj od strony Narofomińska, Kubianki, Golicyna, no i tu już za chwilę będziemy dźgali Sowieta tutaj od południa, chociaż tutaj Sowieci mają naprawdę połapaną linię obrony i będzie ciężko się tędy przebić. Kończymy odcinek. Kończymy odcinek tutaj w tym miejscu. Bardzo fajnie mi się tutaj to nagrywa. Bardzo fajnie nagrywa się dlatego, że walczycie tutaj jak wy, jako na razie troszeczkę w sposób bierny, czyli za wsparcie kanału znaleźliście się tutaj jako postaci narracyjne. Fantastyczne komentarze zresztą ubarwiają całą tą serię. W przyszłości będę chciał, spróbuję nagrywać w jakiś sposób live, żebyście mogli na żywo decydować o pewnych rzeczach. Co prawda nie wiem, czy mi się to uda, jeżeli chodzi o gry w wydawnictwa Taktyka i Strategia, ale coś pomyślimy. Najważniejsze to przede wszystkim ogarnąć sobie dobry sprzęt nagrywający, bo tak nagrywając z telefonu muszę co jakiś czas robić cięcia, zatrzymywać, pauzować i schładzać, bo bardzo szybko się przynajmniej w tych temperaturach nagrzewa i to powoduje, że wyłącza się i robienie live'a ze sprzętem, który się wyłącza, kompletnie nie ma sensu. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, że Wam się ta seria naprawdę podoba, z czego się bardzo cieszę, że podoba Wam się moje ględzenie i podoba Wam się moje granie. Jeżeli chcecie się odwdzięczyć, zaproście mnie na kawkę. Tak jak mówiłem, dla Was to jest pięć złotych, dziesięć, czasami piętnaście. Nie pieniądz jakiś wielki, dla mnie jest to wielka, wielka radość, nagroda za wysiłek, trud, no i pokazanie żonie, że coś z tego jest, żeby tak nie krzyczała mocno, że muszę iść sprzątać, czy tam robić jakieś inne rzeczy, a że mogę sobie właśnie ponagrywać. Dziękuję za wsparcie, które dostałem do tej pory. Jestem za nie naprawdę bardzo, bardzo mocno wdzięczny. Jesteście wielcy. Jeszcze raz zachęcam do komentarzy narracyjnych, które są super sprawą i bardzo, bardzo zawsze po publikacji filmu czekam właśnie, właśnie na te komentarze narracyjne, które są no po prostu mega. Ja nie potrafię tak pisać. Wolę opowiadać, wolę grać, wolę nagrywać. Nigdy nie byłem mistrzem słowa, a są tutaj naprawdę niektórzy mistrzowie słowa. A za ten odcinek dziękuję. Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Na razie.